To, co dobre, szybko się skończy i właśnie się skończyło, jeżeli chodzi o fotowoltaikę. Thank you, Marek Suski. Tyle. Tak, pan Marek Suski, tak. Nie, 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 ja zawsze bardzo grzecznie, nie, ja poważam, nie, szanuję. W życiu bym nie powiedział słowa złego, naprawdę. Nic nie wiem na temat fotowoltaiki, nic kompletnie. Obiecuję nic już, nic więcej nie mówić na temat fotowoltaiki. Nie, byleby mój kanał został na YouTubie. Na każdym panelu fotowoltaicznym zamontowanym po nowym roku proponuję umieszczanie takiego znaku. Wtedy będziemy wszyscy wiedzieć, że to jest koniec dla fotowoltaiki. Halo, hop, hop. Czy jest tutaj gdzieś zielona energia z fotowoltaiki? Nie ma? Jak to nie ma? Jak to? Już po fotowoltaice w tym kraju? Cześć pompomaniacy. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy na wysokich lotach. Jak widzicie, za mną setki domów zamontowaną fotowoltaiką. Może tego dokładnie nie widać, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Tak jest. Pode mną tych paneli fotowoltaicznych jest bardzo dużo, a dzisiaj dlatego zabrałem Was tak wysoko, żeby móc spojrzeć na równo na Tatry, a dokładnie na Zakopane, bo tam właśnie skończyła się fotowoltaika i nie tylko tam, ale też na tej górce i w całej Polsce, jak wiecie, fotowoltaika finita, koniec, nie ma, trzeba iść do domu. Patrzę tam, nie ma sensu nawet nagrywać o tej fotowoltaice. Fotowoltaika to jest bardzo dobra rzecz, żeby tam w tym tle się nie kopciło. Coś Wam pokażę. Właśnie w trakcie tej rozmowy tutaj widzę, że następuje taki piękny proces spalania węgla. I to jest chyba najlepszy moment w tym odcinku. Ja jestem za fotowoltaiką. Ja sam ogrzewam dom pompą ciepła, którym prąd produkowany jest w 70% z węgla. Ja sobie zdaję z tego świetnie sprawę. A w taki dzień jak dzisiaj moich czterech sąsiadów, których już ma fotowoltaikę, produkuje ten prąd dla mnie między innymi. Bardzo Wam za to dziękuję. Świetnie. Ale pamiętajcie, że te zielone zmiany, które następują w Unii, są z czegoś finansowane. Są finansowane między innymi z takiej emisji CO2, są między innymi finansowane z Twoich i moich podatków. A więc to nie jest tak, że ktoś te pieniądze drukuje w drukarce. Znaczy to, że drukują, to już swoją sprawą, tak? To nie podlega dyskusji. Ja bym nie chciał wchodzić w politykę, bo programów, kanałów, które wchodzą w politykę, jest masę. Słuchajcie, Szkoda tego programu. Ja bym to tak chciał podsumować. Jeżeli dotarliście do tej części filmu i nie podobał Wam się ten początek, to tu ja od razu powtórzę jeszcze raz. Ja nie jestem przeciwnikiem fotowoltaiki. Ja bym nie chciał takiego widoku u siebie na wsi widzieć, jak Wy tam teraz widzicie w tle. Bo ja zawsze mówię, że cieszę się, że jestem zeroemisyjny tutaj na miejscu. I dla niektórych, niektórzy z Was nie potrafią tego zrozumieć. Nie mówię, że wszyscy, bo oglądających na kanale jest w tym miesiącu było 120 ponad tysięcy ludzi. I zdarzy się parę owieczek, które mi powiedzą, że nie jestem zeroemisyjny. No oczywiście, że nie jestem, ale Ty też nie jesteś, pamiętaj. Nikt w tym kraju nie jest zeroemisyjny, chyba że masz na dachu fotowoltaiki multum, którą kupiłeś za swoje pieniądze bez dofinansowania. Do tego dokupiłeś sobie multum baterii, akumulatorów i masz je w swoim garażu i wtedy jesteś zeroemisyjny w formie tutaj lokalnej, bo w dalszym ciągu trzeba było to dla Ciebie wyprodukować, więc też nie jesteśmy, nigdy nie będziemy zeroemisyjni. To w ogóle nie podlega dyskusji. Koniec fotowoltaiki. I ten wstęp o panu Marku Suskim. Mi tylko jest, który tutaj był, wiecie, przykro mi jest tylko z jednej rzeczy, z powodu tego, że parę lat do tyłu mówiono, że pieniądze w OFE są moje, one są nie do ruszenia. I je ruszono. I wiecie, czego się obawiam? Że wasze 15 lat, które macie zapewnione i wy przez 15 lat jesteście bezpieczni. Przez 15 lat nie będziecie musieli tak kopcić z takiego komina. Macie tą fotowoltaikę, ona będzie na was pracowała i nie będziecie płacili rachunków. Chociaż ja bym był daleki od tego, bo myślę, że wy te rachunki będziecie płacili. Za chwilę się znajdzie jakiś sposób, żeby wam coś do rachunku dopisać. Przez te 15 lat macie zapewnioną fotowoltaikę, ale no niestety ta, którą znamy, właśnie się skończyła. Jak to w życiu bywa, życie jest krótkie i fajne są tylko w niej chwile, a więc mieliśmy chwilę z fotowoltaiką. Te 700 tysięcy osób, które się na nią załapało, to jest bardzo fajna sprawa, ale niestety nie dajcie się nabierać tym firmom, które właśnie Wam obiecują, że jeszcze się załapiecie. Znaczy oczywiście załapiecie się do marca, tak? Ale jeżeli nie ma kasy z dofinansowania, a ktoś Wam gwarantuje, przychodząc do domu, że podpiszecie umowę i dostaniecie te 3000 zwrotu, to jest dla mnie jawne oszustwo i to mi się bardzo nie podoba w tej fotowoltaice, że są bardzo nieczyste zagrywki, a więc ja zużywam energię elektryczną, płacę za nią własnymi pieniędzmi zarobionymi, z których jest wprowadzony podatek, a więc uważam, że mam prawo się na ten temat wypowiadać. Szkoda tylko, że ten program się skończył, że to zahamuje rozpęd tej fotowoltaiki. Oczywiście teraz przyjdą banki energii, zobaczycie, zaraz banki będą wszędzie. Ja to będę powtarzał, wszędzie będą banki. I może sam go będę miał, bo ja chcę założyć fotowoltaikę i założę prawdopodobnie off-grida, ale pamiętajmy, to co dobre szybko się skończy i właśnie się skończyło, jeżeli chodzi o fotowoltaikę. Thank you, Marek Suski. Tyle.